Witam serdecznie, Andrzej Cichocki ponownie nadaje z Warszawy. Słuchajcie, no jadę na ten test. E, też ciekawostka, bo w Warszawie są cztery punkty związane z e, miejscami, gdzie można zrobić takie testy. To są mobilne podobno miejsca, gdzie się podjeżdża samochodem, no i e, biorą jakiś tam wymaz e, i tyle tego testu. Natomiast e, jadę, na pewno jak będę wjeżdżał już jak na to terytorium, gdzie te testy są robione, żeby pokazać teren, jak to wygląda, na pewno też to będę nagrywał.
A czy pan na pobranie?
Tak.
Pan wysunie język. Dobra, o tak. To nie jest nieprzyjemne, ale musimy wytrzymać. O, jeszcze troszeczkę. Dobra, dziękuję bardzo. Nie było miłe.
No nie było. Nie było miłe. To wyjeżdżam, kochani. Z tego co wiem, informacje o wyniku badania dostanę es em esem. Oczywiście <laughs> też wam tego es em esa zeskrinuję. Pozdrawiam serdecznie.